Siema widzowie, w kolejnym odcinku, akurat jeszcze zaczęło teraz padać na początek. Jestem w sumie nawet od razu praktycznie po nagrywaniu tego poprzedniego odcinka, nie wiem jeszcze kiedy on wejdzie, ale raczej wejdzie on dzisiaj, czyli w niedzielę. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Było, była akurat jak skończyłem odcinek otchłań. No i w, mam piętnaście jaj. Więc uderzamy tymi jajami i zobaczymy, co, czy jakiś kurczak wyjdzie. No i za ostatnią próbą. Teraz trzeba tego kurczaka popchać. Pytanie, gdzie on wyjdzie. No. Ja nie umiem, nie. Czy to mnie przyrasta? Ja nawet nie wiem, za czym te kurczaki chodzą. Pyknę. Ucieka. Ale nie tu. O, ja nie chcę zabić tego kurczaka. Dobra, go się nie uda tu włożyć. Idzie, idzie. I za mną. Za jabłkiem? Chyba nie. I teraz, bum! Zamknięte. Trzy kurczaki są. No to nie zadziała. Dobra, trzy kurczaki, jedna duża świnia są. Mam się czegoś zjeść. Dobra, to jabłko. Dobra, mam najwyżej dwanaście chleba w razie W. Dobra, wracamy do kopania. Yy, idzie ogólnie dość dobrze, ale cały czas się zastanawiam nad tą wielkością. O co chodzi w tej wielkości? Oczywiście zaczynaliśmy też z takiego właśnie jednego klocka dirtu. No a na razie jest coś takiego. Nie wygląda to najbardziej imponująco. Nie wygląda to imponująco, ale nie wygląda to również i źle. osiemnaście? Nie wiem, może da się z tego coś wybudować ładnego.
Nie, to musi być większe. Pierwsza taka jakaś budowla. Jakby co, ja nie jestem budowlańcem, szczególnie na survivalu. Nie umiem budować. Ale jestem niestety zmuszony do robienia tego i nie starczyło mi drewna. A może jestem jednak starczy mi. To jakiś żart? Dobra, hmm. Nie wiem, czy nie lepiej by się przydało na przykład zrobić tu. Trudno. Ja, ale jednak bym w sumie zrobił takie podwójne wejście. Czy... Nie, dobra. Ale jednak teraz się zdecydowałem, że zrobię jednak takie wejście. I tu będzie... O! Piec. Znaczy crafting i piec. Nie piec, crafting. No, kaktusy można sobie posadzić. Yy, I przy okazji powiększę farmę tym zwierzętom, bo jest ich więcej, więc przyda im się więcej terenu, a mam akurat pięć ziemi. Jak najbardziej się może do, można to, tą ziemię użyć. Ale przyda się oczywiście też również powiększenie tutaj, bo mm, większą nagrodę. O, ukośnik odchlan odchlan drewno, drewno mi się na pewno przyda. Wiem ostatnio o jedzeniu, a patyków w sumie mam bardzo dużo. Przydają się jajka, najwyżej gdyby były kury. Ale najwyżej jakieś kury trafić. No dobra, to zobaczymy, czy jakaś kurka pójdzie. Trzy kury mam. Jedna tajemnicza się znalazła. Ej, no nie wchodzić do mojej budy. Otworzę im. One za tym jabłkiem chodziły. O.
No chodź tu. A ty, wyłaź stąd. A i chodź, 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 chodź. No nie! Była i se, i se tu wróciła. I co one tak bardzo tą budę lubią? No tutaj też jest fajnie. Świnio, dasz radę. Wierzę w ciebie. No, ja cię sunę. No jeszcze sobie jedna kura wyszła. Że to jest tragedia totalna. No co one tą budę tak lubią? Sio stąd. Sio! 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 Nie chcę jej bić, ale muszę. Zmuszają mnie do tego. Cztery. Te dwie? Ale są niemiłe. Już w ogóle, czy są jakieś hity. Jest kit gracz. Yy, trzymaj zestaw start. Aha, to jest taki jak był na, na starcie właśnie. No widać, że chyba te dwie kury się nie posłuchają mnie. No świnia! Że ty byłaś taka miła dla mnie! Dobra, niech te dwie kury już tu zostaną. Nie chcę tracić odcinka. No i to jest jakiś żart. Ja... Co tu się stało? Yeah. Czy te kury chcą mnie doprowadzić do szału? Nie, po prostu nie. Te kury są nie do zniesienia. Ja już po prostu nie mogę z tymi kurami wytrzymać. No haj, tylko ta świnka była grzeczna. Posuń się, świnko. No, dlaczego one tutaj se stoją? No macie tu trawę, co wam się nie podoba? Zrobiłem wejście, może one będą tutaj wolały wchodzić. Przydałoby się coś dać, żeby te wszystkie kury zaczęły poucieka- uciekać. Każdą po razie walnąć. Może... Któraś wejdzie do środka. Ile ich tu stoi przy tym wejściu? To może być prawdziwy sukces życiowy mój. Tutaj są trzy, a to jest cztery są na zewnątrz. Ja się mogę wejść, tak. Cztery kury tu są. Kolejny hit.
Uj! Zabiłem tą kurę. Trudno, niech te dwie kury, one były denerwujące, dlatego one umarły. Pada deszcz, świeciło słońce, co jeszcze te sadzonki chcą? To jest chyba ryzykowny plan. O, jeszcze teraz będzie powiększenie tej zagrody dla tych świń. O, to był gift. Dobra. Skrzynka! Drabina! I kwiatki. To jest podchwytliwe pytanie. Podchwytliwe i ciekawe. Że trzeba wywalić te kaktusy stąd. I te inne wszystkie rzeczy, bo tutaj tylko przeszkadzają. Liście też można wywalić. Mm, glinę też. Dior też. To są rzeczy, które najbardziej mnie denerwują praktycznie. Pióro. To było w skrzynce, więc to się może przydać. Teraz nie idę do otchłani, bo ja tu mam zagadkę. A może po prostu dla ozdoby, żeby konwalie. Będzie wio- tulipany. Będzie wiosennie. Takie mam, taką mam nadzieję przynajmniej. Um. Mm. Niestety inne zwierzątka będą musiały trochę oberwać za to, co zrobiły ich sąsiednicy i będą mieć wyspę powiększoną tylko trzy. Tak, żeby mi nie uciekali. Ładnie sobie siedźcie tam. Dobra, świnie, znaczy skrzynię rozwalam, ale chcę ją mieć i mam tą skrzynkę, dobrze. A, przecież tak nie otworzę. Dobra, nie wiem, co, co ja teraz zrobię. Przy okazji można odłożyć te wszystkie rzeczy, które dotąd na później daram. A niestety tego kurczaka muszę zjeść. Um, good. Czuję good. Powiększę sobie wyspę trochę.
Nie wiem ogólnie, do czego ja dążę. Bo na razie to jest taka po prostu wyspa z takim jednym budyneczkiem. Tutaj drewno mam? Mam. Jestem ciekawy w ogóle, ile jeszcze ten deszcz tu będzie padał. Ej, przestało. To mnie denerwuje. Już mnie denerwowało to serio. Dobra. W tym odcinku muszę przyznać, że było bardzo mało kopania, czyli coś, co jest ważne w tym. W tej, powiedzmy, historii. Ło, krowa! Ale ja się wystraszyłem. Chcesz jabłuszko? Nie chcę. Chleb. Chcesz chleb? Chcesz? Chcesz go czy nie chcesz? Posłuchaj mnie, chcesz? Chcesz ten chleb? Jaka ta krowa jest świetna! Ona z własnej woli tam po prostu sobie wyszła. Nie. Krowa najlepsza. Ta krowa jest po prostu znakomita. Ta krowa jest znakomita po prostu. Ta krowa jest wow. Świnka była miła. Wiem, że za jabłuszkiem nie chodzisz, ale chodź. Chodź tu, świnio. Wiedziałem, że... Tak myślałem właśnie, że ta krowa będzie miła, ale... I była bardzo miła, ale świnka nie, nie chce współpracować. Współpracuj ze mną. I chodź do tej zagrody. No tutaj są inni twoi przyjaciele. Co tam nie lubisz? Co ci się nie podoba? Nie wiem, czy wszyscy lubią być tak bardziej przy sadzonkach. Ta świnia, ta świnia zamarzła normalnie. Poleciała, jest! Zwyciężyłem. A są właśnie ciekawe, ktoś napisał tu na, na czacie w lewym dolnym rogu. Słuchaj, tak patrzę, mam zero. Śmierci zero. Boję się, że coś stracę przy śmierci. Ale jak pokazuję ile śmierci, to raczej widać, że jednak że się nic nie dzieje. Jak zwiększyć tą wielkość? Faza, początek, poziom zero. Następna faza dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt. Wow. Chowam ziemię i twardą ziemię. Ale dobra. Można im jak najbardziej... Co tu się?
Trzeba było tych liści nie wrzucać. Ja myślałem, że mogę robić takie mosty. No także pisać nie umiem. Ja wiem, że kury nie współpracują, ale można zabrać. No, to trzy przynajmniej. Mam pięć jaj. Sorry. Nie! Wywołałaś katastrofę, ty kuro jedna. Kurkow nawet. Nie będę na siebie mówić kuro, bo jesteś taka niemiła. O, jajko. A bo ona zniosła jajo. Mnie utknęła w tym. W tych drzwiach. Sorry, bo ja się już zabiję, ale znaczy, mam nadzieję, że nie. Coś nie bykło. I znowu wróciła tam, tak. Yy, to jest pewne też, że te sadzonki nie urosną sobie. Nie urosną. Jeszcze brakowało, żeby tutaj była. Uj, oj, oj, widzowie, czuję, że niestety, ale możliwe, że będzie jakaś bitwa. Bo do czego by mi były przecież książki? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Jest źle. No dostałem książkę, to są jedno przynajmniej jakiś plus. Nie wiem. Dobra, ale mi się wydaje, że też już koniec raczej tego odcinka. Więc... No siema i teraz już nie będę raczej robił nic. No, nawet będzie ta skrzynia. No i w sumie już się nawet zabieram do nagrywania kolejnego odcinka. Więc pa!